Telewizja Maksymilian poprzez swoje programy pragnie wydobywać dobro z serc i umysłów ludzi dobrej woli. 18 grudnia 2016 roku udaliśmy się z kamerą do Warszawy. Jak powszechnie wiadomo, przed Bożym Narodzeniem emocje w naszym narodzie sięgały zenitu. Przed Pałacem Prezydenckim na krakowskim Przedmieściu w obronie demokracji demonstrowały kluby Gazety Polskiej z całego kraju. Reporter telewizji Maksymilian rozmawiał z uczestnikami demonstracji. Dlaczego Państwo tutaj przybyli dzisiaj?
Chcemy wspierać rząd i przeciwstawić się obłudzie i kłamstwu, które głoszą opozycja. Niby to nie jest opozycja, to są targowiczanie.
To, co oni tam robią w tej chwili, te kodziarze, to wszystko to jest nie do pomyślenia. Po prostu to jest nie do pomyślenia.
Jan Paweł II zawsze mówił, nawoływał do pojednania, mówił nigdy więcej wojny. Naród jest jakoś też teraz spłoszony, wystraszony. Obawiamy się o to, że tego pokoju nie będzie.
Nie no, ja rozumiem, że tutaj są obawy, ale tu można tak powiedzieć, że tamta druga strona to żadnych takich, można powiedzieć, nie...
To nie są partnerzy do rozmowy.
No, nie ma partnerstwa.
Partner to jest wtedy, gdy ma w swoim celu dobro wspólne, patriotyzm.
Tak.
Zakończył się rok miłosierdzia Bożego. Co byście Państwo zechcieli powiedzieć, zwłaszcza do młodego pokolenia, które no, jak i każdy z nas potrzebuje na pewno odnowy duchowej?
No ja myślę, że żeby im wsparcie dać takie, żeby na przyszłość rozróżniali, co jest dobre, co jest złe.
A wielu młodych ludzi zbyt dużo czasu spędza przed komputerem, przed internetem i co moglibyśmy młodym ludziom doradzić?
No właśnie, to jest taka właśnie rzecz, że właśnie
To jest czas cywilizacji taki, że komputer jest jednak tym złodziejem czasu, ale z internetu też można się dowiedzieć pozytywne rzeczy, prawda?
Ale można czerpać te różne takie rzeczy pozytywne.
wspaniali są młodzi też dzieciaki.
I SB-cy demonstrowali przed Sejmem.
Tematy teraz.
Szanowni Państwo, ja mam lat 80.
No mało pan ma lat.
80. I ja mam też wnuczki. Sybilla mówi nam święta, że żyć będziemy jak zwierzęta. O Bogu też zapomnimy, swoją duszę potępimy. Szatan naszą duszę opanuje i królestwo nam zrujnuje. Będzie płakał, będzie płakać, lamentować, Bóg nie raczy nam darować. Weźmy sobie do pamięci, czy nie wszystko nam się święci. Różne mody i wybryki, maszyny, różne techniki. Panny stroju brzydkiej mody, kosmetyki dla urody. Nie słucha się Słowa Bożego, tylko pyszna jest ze stroju swojego. Jak pan se życzy, to jest tylko se komputer zmienię.
Tej władzy nie będzie bronić wyłącznie ustawowo do tego upoważniona policja, że tej władzy będą bronić również wyborcy tej władzy. Ale proszę Państwa, może nie należy specjalnie się przejmować 500 demonstrantów, których ich było tam 500, może 1000 w porywach, a może nawet jakich tam będzie 5000. Jest stabilny. Ten kraj ma legalny rząd, ma legalny mandat demokratycznie wybranego prezydenta. Szanowni Państwo, a teraz może.
Zaczyna się rok świętego brata Alberta Chmielowskiego. Dzisiaj kardynał Nycz mówił o modlitwie, o sile modlitwy, która to modlitwa jest siłą. Co państwo na ten temat?
Tylko modlitwa, tak, ufam Panu Bogu i myślę, że Polska przechodziła różne, tak powiem, zawieruchy. Źle w Polsce było, ale dzięki Panu Bogu jesteśmy Polską.
A momencik, do młodych ludzi jakieś słowo zachęty do czynienia dobra.
Ja powiem, ja jestem przykładem w swoim domu, w swojej rodzinie i ciągle o tym powtarzam, że tylko w Bogu i w tych naszych wartościach jest nadzieja.
Dziękuję serdecznie. Jak pani na imię?
Alicja.
A co pan zechciał powiedzieć młodym ludziom, którzy potrzebują na pewno umocnienia, potrzebują też dobrych przykładów, potrzebują rozwoju duchowego, rozwoju intelektualnego, ale jak do nich docierać, do młodych ludzi?
No ja myślę, że w pierwszej kolejności rodzice powinni wychowywać prawidłowo, tak, w patriotyzmie dla Polski, a nie szczycić się tymi sytuacjami, co były poprzednio, powiedzmy. Także to uważam, powiedzmy.
Teraz, rozumiem, teraz nam no, brakuje papieża Polaka.
No był, tak. Papież Polak dawał, powiedzmy, właściwy przykład, dzięki niemu żeśmy odzyskali tą wolność, powiedzmy, bo ludzie się zmobilizowali. Teraz nie ma takiego, no ale jest nasz prezydent Duda. <laughs>
Rozumiem, niektóre media ośmieszają Kościół, niektóre media ośmieszają wartości katolickie. Co pan by zechciał powiedzieć do młodych ludzi, żeby może jakoś rozeznawał?
No ja wiem, że z młodych ludzi dużo przychodzi do kościoła, nie ma problemu, zdają sobie sprawę, ale są, powiedzmy, jednostki, powiedzmy, gdzie są ustawieni przez rodziców anty do kościoła i tak dalej. Także to jest rzeczywiście problem wielki. No ale sądzę, że może stopniowo, stopniowo się zmieni, powiedzmy, zmieni wprowadzenie tej reformy edukacji, szkolnictwa, to wszystko może, powiedzmy, też spowoduje, powiedzmy, zmianę nastawienia, mentalność młodych ludzi i tak dalej.
Bardzo panu dziękuję. Jak na imię panu?
Jan.
Pan Jan, dziękuję. Z Panem Bogiem.
Niewątpliwie różnią nas poglądy i opinie. Na zakończenie przypomnijmy jednak upomnienie świętego Maksymiliana Marii Kolbe. Pan Bóg nikogo nie wprowadza do nieba pod przymusem. Kto się uprze, to się nie zbawi.